Witam, prezentuję wiewiórkę dziadka do orzechów. Wiewiórka jest wykonana z ablezji, pięknego, egzotycznego drewna, które jest też bardzo wytrzymałe, więc świetnie sobie radzi jak to wiewiórka z orzechami. Wkładamy orzeszek, przytulamy go jak najbliżej środka, naduszamy, nie potrzebujemy do tego żadnej siły, prawie żadnej, anemik sobie poradzi. Mamy dwie dźwignie, jedną i drugą. Dzięki podwójnemu przełożeniu wiewiórka radzi sobie świetnie z każdym orzeszkiem. Mniejsze wchodzą jeszcze głębiej i też je rozłupujemy. Mamy je już rozłupane. Wiewiórka sama wraca dzięki zastosowaniu sprężyny, która sprawia, że od razu jest gotowa. Możemy wkładać kolejnego orzeszka i zobaczmy, łamiemy bez żadnego problemu. Urokliwa wiewiórka, która rozłupie orzeszki, ale ich nie zje.